Pan senator Górecki, tak? Bardzo
Ja mam krótkie pytanie i wydaje mi się, że istotne. Jeśli to ma charakter konkursowy, to chciałem zapytać pana posła o to, jakie są priorytety w jego planach działania, jeśli będzie wybrany.
dziękuję bardzo. Panie prezesie, bardzo proszę może na trybunę i będziemy odpowiadali. W zasadzie już jest sejmowym. Ja witam go jako prezesa, zresztą funkcjonariuszy. No. Znaną panu trybunę zresztą, tak.
Panie Marszałku, Panie, Panowie Senatorowie, chciałbym na początku wyrazić ogromną satysfakcję, że przed Wysoką Izbą mogę występować. Sam będąc senatorem ten okres swojej aktywności parlamentarnej pozostawiam wyjątkowo czułej i sympatycznej pamięci. Bardzo krótko, żeby nie przedłużać, takie cztery zasadnicze priorytety, które uważam, że powinny być w sposób szczególny zaznaczone w pracy Najwyższej Izby Kontroli. To po pierwsze wzmocnienie autorytetu N I K u. I tu nie mówię o tym autorytecie, który wyraża się w dużym zaufaniu społecznym do tej instytucji, ale w tym autorytecie, który wyraża się w relacjach z innymi instytucjami publicznymi. I powiem o pewnym szczególnym zadaniu, a mówię o nim nie przypadkiem, bo ono będzie wymagać dobrej współpracy także z Wysoką, z Wysoką Izbą. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego Najwyższa Izba Kontroli skierowała sto czternaście wniosków de lege ferenda, czyli o konieczności zmian przepisów prawa. Z tych stu czternastu wniosków została zrealizowana tylko jedna czwarta. To jest oczywiście wyjątkowo niepokojąca statystyka, jeżeli konstytucyjny naczelny organ kontroli państwowej stwierdza potrzebę zmian przepisów prawa, a później z tym nic de facto się nie dzieje. Dlaczego o tym mówię Państwu? Bo w dwa tysiące dziewiątym roku było, była przeprowadzona podobna analiza. Ona dotyczyła zarówno wniosków de lege ferenda, jak i wniosków związanych z uchyleniem niekonstytucyjnych przepisów będących następstwem wyroków Trybunału Konstytucyjnego. I to państwo jako Izba Wyższa Parlamentu wtedy wykazaliście się niezwykłą aktywnością. W sposób szczególny zajmowała się tym Senacka Komisja Ustawodawcza. Wspominam to także dlatego, że sam byłem zaangażowany w tę pracę i można powiedzieć, że zasadnicza część tych zaległości związanych z niezrealizowaniem wyroków Trybunału Konstytucyjnego w wyniku wyjątkowego zaangażowania Senatu, bo to stąd wyszło kilkadziesiąt projektów ustaw będących realizacją wyroków Trybunału Konstytucyjnego, udało się właśnie zrealizować i to jest ogromny dorobek, który polski Senat, Izba, która cały czas jest w toku dyskusji o jej potrzebie czy braku funkcjonowania, może zawsze pokazać jako właśnie takie niezwykłe osiągnięcie Senatu.
I dlatego mam nadzieję, że Senat także mógłby stać się wyjątkowo ważnym partnerem w zakresie realizacji tych wniosków. One oczywiście będą wymagać inicjatywy legislacyjnej. Jeżeli Państwa decyzja byłaby pozytywna co do mojej kandydatury, to chciałbym tutaj bardzo blisko z Izbą współpracować. Trzy pozostałe priorytety to zogniskowanie kontroli na rzeczywistych problemach państwa. I tutaj mówiąc o tak zdiagnozowanym problemie, widzę potrzebę diagnozy tych obszarów zagrożonych szczególnym ryzykiem. W zasadzie my te obszary znamy. To są obszary, gdzie systemowo na przykład może dochodzić, jak pokazują analizy nie tylko polskie, ale ogólnoświatowe, do zagrożenia korupcją. To są duże przetargi na projekty informatyczne, infrastrukturalne, te z wykorzystaniem funduszy europejskich. I tutaj przy tym priorytecie rysuje się jeden priorytet szczególny. Komisja Europejska w nowej perspektywie budżetowej chce wprowadzić instrument tak zwanej korekty finansowej netto. To jest rozwiązanie, które może być wyjątkowo trudne z punktu widzenia państw członkowskich. Ten instrument polega w praktyce, przepraszając troszeczkę za uproszczenie, na tym, że kiedy dzisiaj w mijającej perspektywie w jakimś projekcie stwierdzono nieprawidłowości, to Polska mogła podmienić ten projekt na inny projekt i nie utracić pieniędzy. Jeżeli weszłoby rozwiązanie w wersji proponowanej przez, pierwotnie proponowanej przez Komisję Europejską, gdzie nieprawidłowości są sformułowane w sposób ogólny, bez doprecyzowania kryteriów, a dodatkowo z zasadą, że de facto przy stwierdzeniu tych nieprawidłowości Komisja mogłaby podjąć decyzję o odebraniu pieniędzy państwu członkowskiemu, a pamiętajmy, że najprawdopodobniej wszystko na to wskazuje, będziemy tym największym beneficjentem, to w sposób naturalny wskazuje, jak istotna jest potrzeba tworzenia efektywnego systemu kontroli na poziomie krajowym i uważam, że Najwyższa Izba Kontroli w sposób szczególny musi ogniskować swoją uwagę na kontrolach, na kontrolach beneficjentów. To dodatkowo, tak jak powiedziałem, musi być uzupełnione taką analizą, gdzie w sposób szczególny występują te zagrożenia systemowe przy tego typu projektach. I, I oczywiście niezwykle ważny priorytet, jeżeli mówimy o tych rzeczywistych potrzebach państwa i który mam nadzieję, że państwa ucieszy. Uważam także, że Najwyższa Izba Kontroli musi daleko aktywniej oceniać także, czy stan faktyczny związany z planowane, z, z tym, co się planuje osiągnąć w związku z wejściem w życie określonego projektu legislacyjnego, udało się osiągnąć. Państwo jako parlamentarzyści często macie w sposób ograniczony dostęp do informacji, czy te założenia, które miał ustawodawca, czy to był projekt rządowy, czy senacki, czy sejmowy, udało się w praktyce zrealizować. Oczywiście przecież każda inicjatywa legislacyjna może podlegać później korektom, żeby ten efekt osiągnąć. I także uważam, że Najwyższa Izba Kontroli w sposób szczególny, także z uwagi na charakter tej szczególnej więzi, który łączy N I K z Sejmem, powinna się włączyć w dostarczaniu państwu jako senatorom tej informacji co do poziomu uzyskanego efektu w stosunku do planów przy projektach legislacyjnych, a przy innych zadaniach w stosunku do wydatkowanych środków publicznych. Planuję także wzmocnienie podejścia eksperckiego w pracy Najwyższej Izby Kontroli, szerszego otwarcia na pracę ekspertów zewnętrznych. W N I K-u oczywiście pracują fachowcy, którzy w zakresie kontroli stanu faktycznego z przepisami prawa są specjalistami w tym dziedzinie, ale niewątpliwie ta ich wiedza i ich wysiłek może być uzupełniany takim szerszym otwarciem na udział ekspertów, na udziale ekspertów zewnętrznych. I ostatni już priorytet to takie poprawienie jakości, czytelności wystąpień kontrolnych, ale rozumiane szerzej. Uważam, że N I K, poza tym oczywiście, że kontroluje i to jest jego podstawowa cecha, korzysta ze wszystkich narzędzi, z tym najdalej idącym, jeżeli stwierdza nieprawidłowość, czyli ze złożeniem zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa do prokuratury, musi prowadzić szerszy dialog na poziomie podmiot kontrolujący, podmiot kontrolowany. Musi wcześniej informować o kryteriach ocen, które będą w toku kontroli, o celach, które chce osiągnąć, a po zakończeniu kontroli szeroko informować o tym, co zmienić w pracy kontrolowanej jednostki. Uważam, że w dokumentach pokontrolnych, oprócz informacji o nieprawidłowościach, absolutnie mogą być informacje zawarte o tym, co w danym podmiocie jest realizowane prawidłowo. Także rekomendacje co do tego, jak można dane rozwiązanie, daną sytuację rozwiązać lepiej, żeby efektywniej wydatkować środki publiczne. Musimy pamiętać, że N I K to strażnik pieniędzy podatników. N I K to narzędzie, którym dysponujecie także państwo jako senatorowie, żeby podnosić efektywność funkcjonowania administracji publicznej, a mam wrażenie, że to narzędzie nie jest wykorzystywane w tak szeroki sposób, jak moglibyśmy tego oczekiwać. Dziękuję.
Dziękuję.